Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę. A gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie. Dzisiaj ta liturgia <clears throat> łączy w nas te dwa tematy, które chcemy przeżyć: tajemnicę świętości, też tajemnicę śmierci, naszej pamięci o zmarłych. I pomyślałem, że bardzo ciekawie łączy to historia świętego Hieronima.
Hieronim to był człowiek, który w genialny sposób czytał Pismo Święte. Do dzisiaj w Kościele używamy jego tłumaczenia. Zdecydował się na to, żeby przełożyć Biblię na język łaciński. Żył na przełomie IV i V wieku. I oprócz tego, że był genialnym interpretatorem Pisma Świętego i pokochał Jezusa, który się objawia poprzez Słowo, to historia nam mówi, że Hieronim był kimś bardzo trudnym. Że bardzo trudno było z nim żyć. I kiedy zmarł, a zmarł ostatnie lata swojego życia spędził w Betlejem, tam został pochowany, to na pierwszym jego grobie jego bliscy napisali taką sentencję: Radują się ziemianie, smucą się niebianie. Tak trudny był. I tak sobie pomyślałem, że ta historia ludzkiej świętości, którą dzisiaj celebrujemy, to jest historia takiego zwycięstwa Boga. My dzisiaj świętujemy zwycięstwo mocy Boga w życiu człowieka. Że Bóg jest w stanie doprowadzić takich trudnych ludzi jak Hieronim do świętości. Że to z Panem Bogiem trochę jest tak jak z takim nauczycielem, który na początku roku szkolnego i mając w perspektywie jak ileś tam lat, otrzymuje naprawdę słabą klasę. I w jakiejś przedziale czasu doprowadza tę słabą klasę do tego, że wszyscy oni, ci uczniowie, otrzymują Nagrodę Nobla. Myślę, że warto to dzisiaj tak zobaczyć, nie? Że w tym myśleniu naszym o świętości jest niezwykle ważne zobaczenie mocy Boga. Jak to się dzieje, że Bóg właśnie nas, grzeszników, nas, którzy doświadczamy swojej nędzy, doprowadza do świętości, chce nas doprowadzić do świętości. Przepięknie mówi o tym ten fragment Apokalipsy.
Bo on mówi o tym, że to się dzieje przez miłosierdzie. Że ci, których Bóg doprowadza do świętości, to są ci, którzy są opieczętowani przez Boga. Ten motyw opieczętowania przez Boga w starożytności był niezwykle ciekawy, bo opieczętowani byli tylko tacy niewolnicy, którzy uciekali. Normalnie w starożytności niewolników nie opieczętowywano. Ale jeśli ktoś zwiał i złapano go, to mu wypalano na czole takie małe F. Fugativus, uciekinier. I ten biedak przez całe życie z tą pieczęcią na czole był rozpoznawany. I święty Jan, kiedy pisze o tym opieczętowaniu tych, których Bóg doprowadza do świętości, których zbawia, których ratuje, to świadczy o miłosierdziu. My nie nosimy na sobie jako grzesznicy jakiegoś znamienia winy, ale nosimy na sobie taki znak miłosierdzia. Mamy znak uniewinnienia. To jest ta historia Kaina, który zabija swojego brata Abla i otrzymuje znak. To ciekawe, że jak się wczytamy w tę historię Kaina, zobaczymy, że ten znak miał go chronić, żeby go inni nie zabili. I w rzeczywistości ten znak, który nosi Kain na swoim czole, jest znakiem, który go ratuje. My zostaliśmy opieczętowani w chrzcie łaską przebaczenia, uniewinnienia. I to słychać. Jak się trochę w siebie wsłuchamy i się wsłuchamy w ludzi, którzy wokół nas są, to słyszymy, kto to przeżył. Jeżeli sam przeżyłem to, że Bóg mi przebacza, to będzie to słychać w tym, jak ja mówię o innych grzesznikach. To będzie to słychać na przykład w tym, że rezygnuję z takich prostych ocen. To będzie to słychać, że rezygnuję z potępienia.
To słychać w człowieku. Ale to się dzieje w nas tylko dlatego, że sami doświadczyliśmy miłosierdzia. Że sami przeżyliśmy to, że On mnie opieczętował właśnie tym znakiem miłosierdzia, znakiem przebaczenia. To nam coś bardzo ważnego pokazuje w tej tajemnicy świętości, że ona jest darem, że ona się zawsze zaczyna od daru. Stąd ten motyw dziecka u świętego Jana. Dziecko jest kimś, kto w naturalny sposób przyjmuje. Bez tego przyjęcia w ogóle nie może żyć. To jest ten motyw ubogiego w tym pierwszym z błogosławieństw. Błogosławieni ubodzy w duchu u Mateusza, albo u Łukasza po prostu błogosławieni ubodzy. Albowiem właśnie są błogosławieni dlatego, że przyjmą Królestwo Boże. I w tym jest ich szczęście, że przyjmą Królestwo Boże, które przychodzi z przebaczeniem. Módlmy się dzisiaj za siebie nawzajem, byśmy właśnie byli ludźmi, którzy tak w takiej postawie stają przed Bogiem, takiego przyjęcia, prostego przyjęcia tego, co On ma. By On mógł z nas, grzeszników, robić ludzi świętych. Żeby na koniec naszego życia nie napisano jak u Hieronima, ale że radują się i ziemianie, i radują się i niebianie, kiedy my tam wstępujemy. Amen.